To jest komputer Jowisza E. Wiem, niewiarygodne. To jest mój pierwszy komputer, który sam zaprojektowałem i zrobiłem. To znaczy zamówiłem. Ma kontrolować Jowisza E, czyli zaawansowaną rakietę o wysokości prawie dwóch metrów. Poza sterowaniem rakietą ma też zebrać dane z lotu do analizy. I jak na razie zanosi się na to, że spełni swoją funkcję. W drugiej wersji. W tym odcinku opowiem o tej, czyli pierwszej wersji komputera Jowisza E i dlaczego nie działa. Powiem też o moich rozwiązaniach tych problemów i dlaczego to tylko częściowa porażka. Zapraszam. Stworzyłem w arkuszach Google taką tabelę z problemami i ich rozwiązaniami, żeby to sobie zorganizować. Przeczytam kilka z nich. Otwory w Pico, B M P dwieście osiemdziesiąt, M M C pięćdziesiąt sześć X trzy, Flash i MOSFET za małe. Brak oznaczeń plus minus na kondensatorach. Footprint terminali za duży. Footprint M M C pięćdziesiąt sześć X trzy za duży. Zły rozstaw otworów w footprincie MOSFETów, otwory za małe. Brak oznaczeń wartości rezystorów. Niepotrzebne otwory w footprintach Pico i B M P dwieście osiemdziesiąt. Zły rozstaw otworów w footprincie regulatora pięć woltów, otwory za małe. Otwory w rezystorach i LEDach za duże. To nie wszystkie. No nie da się ukryć, że nie jest bezbłędny. Jeżeli chcecie zobaczyć dokładną wycieczkę po całej płytce, to zostańcie do końca. A teraz przyjrzyjmy się schematowi. Schemat z rozłożeniem komponentów i wszystkimi fizycznymi połączeniami wygląda tak i może na pierwszy rzut oka wydawać się skomplikowany, ale w rzeczywistości jest dość prosty. Najpierw muszę zaznaczyć, że jest to komputer dwuwarstwowy i na górnej warstwie znajduje się miedziana płaszczyzna podłączona do sieci pięć woltów, a na dolnej warstwie jest taka sama, tylko w sieci G N D, co jest skrótem od ground, czyli masy. To rozwiązanie drastycznie zmniejsza ilość pojedynczych połączeń, które musimy narysować, bo wszystkie piny pięć woltów i G N D są już podłączone do sieci. To teraz przejdźmy do komponentów. Tak, wiem, że to jest zielone, a faktycznie ta płytka jest niebieska, ale trudno, nie, <laughs> nie mówimy teraz o kolorze, mówimy teraz o komponentach, więc tutaj jest Raspberry Pi Pico, jak możecie przeczytać po nazwie. Pin pięć woltów jest już podłączony, no bo mówiłem już o tych płaszczyznach. E, no i to jest mózg naszego komputera. To tutaj znajduje się procesor i stąd wychodzi dwadzieścia pinów, które możecie widzieć tutaj. E, I te piny są użyte po to, żeby podłączyć się do urządzeń zewnętrznych. I może się wydawać, że użyte jest tylko kilka, jak widzicie, tylko kilka tutaj odchodzi ścieżek od nich. Tak naprawdę jest użyte dużo więcej, tylko po prostu wszystkie masy są już podłączone do swojej płaszczyzny i pięć woltów jest już podłączone, więc to po prostu zmniejsza ilość tych ścieżek. Tutaj na dole znajduje się port micro U S B, którego użyjemy, żeby podłączyć nasz komputer, cały komputer, przez Raspberry Pi Pico i zgrać z niego dane albo wgrać na niego program. Centralnie na lewo od Raspberry Pi Pico znajduje się moduł zasilania, czyli ten port na wtyk od baterii, regulator z dwunastu woltów do pięciu woltów i dwa kondensatory. Możecie pamiętać z jednego z poprzednich odcinków o Jowiszu E, że ten układ wygląda na schemacie tak i dzięki temu dostarcza stabilne pięć woltów do całej płytki. Centralnie nad tym znajduje się barometr B M P dwieście osiemdziesiąt, a nad nim jest dysk flash jako pamięć komputera. Barometr jest bokiem, bo to nie ma znaczenia, może być jak chcemy, i będzie mierzył temperaturę, ciśnienie I wilgotność powietrza, chociaż tego trzeciego nie użyjemy. Jest zamontowany w najlepszej tak właściwie pozycji, żeby połączenia do niego były jak najkrótsze, żeby no, mm, przyspieszyć połączenia, no i nie marnować energii i nie zwiększać po prostu skomplikowania płytki. I widzimy, że tutaj flash też jest podłączony. Zaraz nad Pico znajduje się magnetometr M M C pięćdziesiąt sześć X trzy, jak możecie przeczytać tutaj. I ten magnetometr jest użyty po to, żeby ustalić orientację rakiety na podstawie pola magnetycznego Ziemi. To może brzmieć jak jakieś bardzo zaawansowane, ale tak naprawdę dość łatwo się tego używa. Chociaż trzeba wziąć pod uwagę zakłócenia w polu magnetycznym od samej rakiety. I z tym magnetometrem jest bardzo duży problem, ale o tym powiem później. Obok magnetometru znajduje się sekcja komunikacji, czyli trzy ledy i ich odpowiadające rezystory. W końcu przechodzimy do terminali służących do odpalenia ładunków pirotechnicznych w rakiecie. Terminale od pierwszego do trzeciego są na górze płytki, a terminal czwarty jest na dole. Jeżeli myślisz, że po prostu przesunąłem jeden na dół, bo zabrakło mi miejsca na płytce, to masz rację. Ale to świetnie złożyło się z faktem, że potrzebujemy trzech na górze i jednego na dole. Pozwólcie mi wytłumaczyć. Ten komputer będzie w pierwszym stopniu rakiety, czyli logicznie pod drugim stopniem. Będzie trzeba odpalić silnik w drugim stopniu, rozdzielić stopnie i otworzyć główny spadochron, a to wszystko jest przecież na samej górze boostera. Dlatego trzy terminale na górze, ale co z tym na dole? Podczas lądowania booster będzie musiał rozłożyć nogi do lądowania, które są trzymane gumką dookoła kadłuba. Kiedy przyjdzie czas, trzeba będzie przepalić drutem tą gumkę. A ta gumka będzie poniżej komputera i dlatego potrzebujemy jeden terminal na dole.
No dobra, w teorii wszystko jest ok. Teraz zmierzmy się z rzeczywistością. Mówiąc wprost, otwory do przylutowania niektórych komponentów są za małe. Po prostu, nie przejdą goldpiny. Do poprawienia w drugiej wersji. Kolejna sprawa, odcisk magnetometru jest dużo za duży, podobnie jak odciski terminali. Um, I jeszcze jedno. Zupełnie niepotrzebnie zrobiłem otwory na odcisku Raspberry Pi Pico i B M P dwieście osiemdziesiąt. Po co je zrobiłem? Nie wiem. Do poprawienia w przyszłej wersji. A z tego co dobre, ledy pasują, kondensatory pasują i rezystory pasują. Ale nie do końca wiem, gdzie je włożyć, bo nie ma oznaczeń. Więc to wszystko działa. Pracuję teraz nad drugą wersją tego komputera, w której poprawię wszystkie niedociągnięcia tej wersji. I jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będzie działać. Wtedy będzie zdecydowanie bardziej ekscytująco, a jak na razie mamy fajne ozdóbki. A jeżeli nie możecie się już doczekać startu Jowisza E, to niestety jeszcze na razie nie wystartuje. Ale jeżeli chcesz zobaczyć start Jowisza D, i to pierwszy w tym roku, to kliknij tutaj. Tutaj właśnie jest filmik ze startem. Do zobaczenia.